Hejka, z tej strony Gucio. Mamy tutaj nasz podstawowy pojazd z prologu Japanese Drift Master Rise of the Scorpion i idziemy go stuningować. Zobaczymy sobie, jak wygląda tuning. Nie pokazywałem tego celowo w recenzji aż tak dokładnie. To odrobinkę tylko, żebyście sami odkryli, jak to wygląda, ale teraz myślę, że już większość z Was ograła, więc proszę bardzo. Zobaczmy sobie krok po kroku faktycznie, jak wygląda tuningowanie samochodu w JDM, tym co mamy. Możemy zacząć od tuningu mechanicznego, potem będzie jeszcze konfiguracja samochodu, która była dostępna akurat w demku. No i mamy parę fajnych rzeczy, takich jak silnik, zawieszenie, układ kierowniczy, układ napędowy i hamulce. I tutaj jest parę jeszcze dodatkowych podkategorii. Więc tak wygląda nasz pojazd. W ogóle bardzo ładnie i estetycznie wygląda interfejs tutaj. No i popatrzmy, co mamy. Wszystko mamy tak naprawdę zakupione. I mamy teraz ECU, czyli trochę elektroniki. No i widzicie, jak się nam zmieniają oczywiście statystyki, więc lecimy po kolei do tych najmocniejszych. Dolot, wkład filtra. Zobaczcie, o ile się tutaj już nam poprawiają staty naszego samochodu. Jest i wydech. Tutaj szkoda, że nie można go podejrzeć, bo niestety nie możemy obracać samochodem wokół gdzieś tutaj. Chociaż z drugiej strony, czy to jest potrzebne? No jest skok jakościowy bardzo, bardzo mocny. Tutaj mamy... Nie pamiętam, jak się to nazywa. O, wygląda jak element bloku silnika, ale poprawcie mnie, jeśli się mylę, bo ja tak z technicznych aspektów to trochę jestem <laughs> ułomny. Dobra, anyway, mamy następną rzecz. Mamy do ładowania turbo sprężarkę, która nam podbija tutaj już prawie do 500 koni. O, to może być ogień. Zawieszenie i zobaczymy, proszę, realnie się obniża tutaj. Pan jest taki, jak siada i sprężynuje rzeczywiście, w pełni regulowane. Na pewno to będzie miało wpływ później na tuning i większy, podejrzewam, zakres, pole manewru tego, co możemy zrobić, ustawiając samochód. Tak to przynajmniej wnioskuję, chociaż nie mam takiej wiedzy. Stabilizatory i wahacze również koło nam tutaj się troszeczkę przechyla. Idziemy dalej. Układ kierowniczny, uliczny, zestaw lub profesjonalny. To pewnie będzie wpływało na prowadzenie. Układ napędowy, sportowe sprzęgło wyścigowe. Ja oczywiście zawsze za wyścigowym. Skrzynia biegów w pełni regulowana. Dyferencjał regulowany o ograniczonym poślizgu. Tu znowu ktoś musiałby mnie naprostować, bo do końca nie czaję, co to znaczy, niestety.
Ja jestem od ścigania się, nie jestem mechanikiem. No i zestaw hamulców, to się zawsze może przydać. Tak wygląda tuning mechaniczny. Jest nieskomplikowany. Być może... Chociaż nie, tutaj nawet nie jest to potrzebne. Zastanawiałem się, czy przydałyby się jakieś informacje, na co to wpływa, ale z drugiej strony, czy jest sens, to po prostu mamy suche statystyki, dzięki którym wiemy, czy idziemy w dobrą stronę, czy nie. Natomiast przy tuningu podejrzewam, że mogłoby być fajnie, gdyby się tam pojawiły jakieś informacje, że jeżeli przesuniemy suwak w tą i w tą stronę, to z samochodem będzie się działo to i to. Zobaczymy, mam nadzieję, że twórcy coś takiego dodadzą. A teraz tuning wizualny. No tutaj niestety mamy najmniej, że tak powiem, do zrobienia w tym prologu. Możemy sobie zmienić gałkę zmiany biegów na taką dość, <laughs> dość dziwną, bym powiedział, no ale kto co lubi, kwestia gustu. Mnie się aż tak nie wkręca, więc zostanę przy seryjnej. Kierownica typowo drifterska, tak trochę wygląda. I fotel. A damy sobie taki fotel. Jest body kit? Nie ma. Jest? Nie ma. Więc jest różnica, jest ładnie. No ale dobra, mamy zielony, fajny samochód. Wyglądamy teraz jak Hulk. Albo ufoludek. Albo te śmieszne gumowe zabaweczki z Toy Story. Z trzema oczami. Ale chcielibyśmy jeszcze... O, petarda. Mocny jest, czuć od razu ogień, jak się naciska na gaz. Ale jeszcze zobaczymy, bo mamy tutaj wizualne aspekty tego tuningu, więc wbijamy sobie tutaj. Chociaż taki zielony jest ładny. No i jest cała karoseria. Tylko aż tyle mamy tutaj do wyboru. Możemy ewentualnie zmienić po prostu kolorek na ciemnym lub nie. No i mamy w tym momencie jeszcze tylko do dyspozycji winyl cały, który dostajemy w nagrodę za ukończenie w zasadzie całego prologu Rise of the Scorpion. Jest to oczywiście winyl Skorpiona, więc wszystko się tutaj zgadza i klei. O, jest wolna kamera w tym miejscu. Widzę. Ale dobra. No. I widzę, że tutaj jeszcze będą koła, światła, przyciemnienie szybek. Także jeszcze parę elementów ciekawych do tuningu na pewno nam dojdzie w finalnej wersji. No i ostatecznie nasze autko po ukończeniu prologu wygląda. Czytaj się? Tak. <laughs> No, czyli ładnie. Ładniej tuningowo. I jest bardzo, bardzo szybkie. Uuu. Teraz zapanujcie nad tym. Nie, no da się, ale Ale jedzie mocno. O, nie wyrobię się, nie wyrobię się, nie. <laughs> No zasuwa, to już jest wyższa szkoła jazdy z tym samochodem po tuningu rzeczywiście, ale zobaczcie, jaka to jest różnica. Jak dojeżdżałem to na miejsce tym podstawowym Nissanem Ichibanem, no to wlekł się trochę, nie oszukujmy się, a tutaj jest po prostu ogień od pierwszych chwil, także ten tuning jak najbardziej ma znaczenie. Gdzie tu jesteśmy? W jakimś małym placu treningowym. O, i ten się zupełnie inaczej prowadzi, jeśli chodzi o drift. Jeszcze trzeba byłoby umieć. <laughs> No. No to tak nam się prezentuje JDM, Rise of the Scorpion i tuning w tej grze. Myślę, że jest bardzo, bardzo fajny. Dzięki za uwagę. Dajcie znać, co myślicie o takiej formie tuningu w grze. I do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się ciepło, cześć.